Przejdź do wtyczki Amelia i z listy wybierz doradcy. W tym miejscu będą widoczni wszyscy doradcy, jakich dodasz do panelu. Aby dodać doradcę, kliknij w plus na dole w niebieskim kółku lub na górze w przycisk Dodaj doradcy. W pierwszej kolejności uzupełnijmy zakładkę Szczegóły. Poniżej podaj imię i nazwisko doradcy oraz e-mail. Możesz dodać również jego zdjęcie profilowe. Przechodząc do opcji Użytkownik WordPress, możesz nadać lub zmienić mu funkcję zgodnie z tym, co udostępnia WordPress. Na koniec dodaj numer telefonu. Tak jak widzisz, automatycznie wygenerowane jest hasło dla dostawcy i w każdej chwili możesz je zmienić. Poniżej zaznacz checkbox z wyślij e-mail z dostępem do panelu doradcy. Dzięki temu Twój doradca dostanie informacje na temat konta na swoją pocztę. Możesz również dołączyć do tych informacji notatkę. Gdy szczegóły masz już przygotowane, to możesz przypisać danemu doradcy usługę w zakładce Przypisane usługi. Oczywiście wcześniej musisz je dodać. W zakładce Godziny pracy ustalasz czas pracy dla swojego doradcy. Na początek będą to godziny, jakie ustawiłeś w ustawieniach ogólnych. Natomiast możesz oczywiście dostosować indywidualny czas dla każdego doradcy. Oprócz czasu pracy możesz w grafiku zaznaczyć także dni wolne oraz dni specjalne. Jeżeli wszystko masz już uzupełnione, to kliknij na samym dole Zachowaj.